Korekta? Sprawdź, jak głęboko może sięgnąć. Dziś pokażę Ci trzy proste metody, aby zmierzyć zasięg korekty w trendzie. Pierwsza metoda to użycie poziomów Fibonacciego. Te magiczne linie pomogą zidentyfikować pajęczą strukturę rynku. Jesteś gotowy? Przechodzimy do drugiej metody. Analizuj poprzednie struktury cenowe. Zwróć uwagę na ostatnie szczyty i dołki. Ich wzorce wskażą potencjalne miejsca, gdzie rynek może się zatrzymać. To klucz do skutecznego handlu. A co z mierzeniem czasu? Trzecia metoda to analiza cykli rynkowych. Rynki mają swoją rytmikę. Patrz na czas korekty względem poprzednich ruchów. Czasami korekty powracają do wcześniejszych okresów. Nie przegap tego. Zastosuj te metody w praktyce, a Twoje analizy będą trafniejsze. Bądź świadomy, że każda korekta ma swoje zasady. Ćwicz regularnie. Przeanalizuj ostatnie ruchy, aby zobaczyć, jak one działają. Podsumowując, dane z FIBO, analiza poprzednich struktur i mierzenie czasu to klucze do sukcesu w tradingu. Rozwijaj swoje umiejętności, a wyniki będą najlepszym dowodem. Jeśli chcecie więcej takich treści, zaobserwujcie mój profil, zapiszcie i udostępnijcie to wideo innym traderom. Razem osiągajmy sukces w świecie finansów.